Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o tym, jaka jest różnica między trzecią filmu Resident Evil Zagłada, ile jest yy, gry w filmie. A więc jeśli chodzi o Resident Evil Zagłada, to film zaczyna się sceną w łazience i y, przypomina mi ta łazienka, y, łazienkę z pierwszej części gry Residenta. E, bardzo podobna się znajdowała też tam łazienka. I kolejną rzeczą mm, to postać Alice w grze, tak jak już mówiłem w poprzednich częściach, w grze nie ma takiej postaci jak Alice, którą gra Milla Jovovich. E, kolejną te, taką sceną, kiedy już Alice budzi się e, w tej łazience pod prysznicem, potem wchodzi do sypialni i w sypialni na łóżku leży czerwona sukienka. I ta czerwona sukienka, mam takie skojarzenie, jakby to było nawiązanie do Ady Wong z gry Resident Evil. E, kolejną rzeczą, e, jeśli chodzi o aktorów w filmie. E, w filmie Resident Evil Zagłada występuje Claire. Jeśli chodzi o grę, to owszem, też jest Claire, ale w drugiej części i oraz w spin-offie o nazwie Kod Weronika. E, Claire gra aktorka Ali Larter i tak jak mówię, no co ona robi w tej części, tak? E, następnym aktorem i filmem, tutaj sobie ponapisywałem notatkę, e, jest aktor e, Oded Fehr. E, w filmie nazywa się Carlos i natomiast w Residencie, e, w grze, w trzeciej części Residenta, tak, jest Carlos e, i występuje on, gdy pomaga tam Jill, a w filmie, no to nie wiem, no Jest, bo jest. I aktor ogólnie przypomina mi bardziej Chrisa niż y, Carlosa. Y, następnym aktorem jest Mike Epps. Y, w ogóle nie ma takiej postaci w grze. Y, w filmie on się nazywa Lloyd Jefferson. Nie ma takiej postaci. Następnym aktorem, aktorką mamy aktorkę, słynną piosenkarkę Ashanti. Ashanti gra w filmie Betty. Nie ma takiej też osoby w grze. Potem następnie jest aktor Christopher Egon, którego gra w filmie Majka. Nie ma także w grze. I kolejną osobą jest aktor Spencer Luke, e, aktorka bardziej, która gra osobę Kim Art. Też nie ma w grze. Potem jest Matthew Marsden, e, kapitan, gra kapitana Aleksandra Slatera, nie ma w grze. E, później jest e, aktor Linden Ashley, e, Cheese, e, nie ma w grze żadnego Cheese'a. Później jest Joe Harsley, e, o, oho, e, Otto, przepraszam, e, nie ma w grze takiej osoby. Później mamy aktora Shane Woodson, który się nazywa w filmie Piggy, nie ma w grze takiej osoby. Później mamy aktorkę Madeleine Charol, którą gra Białą Królową. Nie ma w grze Białej Królowej. Później mamy Jan Glenn, którego gra, to znaczy gra on doktora Aleksandra. Nie ma w grze też takiej postaci. Jest o, owszem doktor Williams, a nie doktor Aleksander. I w ogóle jeśli chodzi o trzecią część filmu, to większość się dzieje na pustyni. Skąd oni wzięli pustynię, jak ja sobie nie przypominam, żeby w grze gdzieś była pustynia. Owszem, piątka się dzieje w Afryce, ale no nie w pustyni. No nie wiem, skąd to w ogóle wzięli. Eee, później mamy mm, akcja z wronami, scena z wronami w filmie. No to oczywiście wrony występują e, e, we wszystkich częściach gry, no a najbardziej e, upiorne to są w pierwszej części e, gry. E, później Co mogę jeszcze powiedzieć? Reżyser w ogóle mm, odbiegł od y, jakby fabuły gry y, i w ogóle większość scen w tym filmie odbiega od fabuły. No. To tyle.